Cześć! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w oczywiście kolejnym odcinku z naszej serii Dreams Adventure i dzisiaj mam w planach zrobić bardzo ciekawe rzeczy głównie to jedną obiecaną już bardzo dawno temu w sumie no wiecie pewnie o co chodzi jakiś czas temu obiecałem, że zrobię farmę złota no ale z przez pewien zbieg okoliczności najpierw zrobiłem farmę, w sensie expiark endermanów, która zresztą strasznie laguje yy, i mob grinder na ostatnim live kończyliśmy, w sensie zaczęliśmy i zrobiliśmy, cały prawie yy, no i przyszedł czas zrobić farmę złota i pomyślałem, że zrobię ją dzisiaj na odcinku ale zanim to to chciałbym wam pokazać mob grinder ponieważ wczoraj na live na końcu live'a yy, zginęłem przez creepera, który spadł mi dosłownie z nieba. No i po prostu mi się już trochę zdenerwowałem i mi się nie chciało męczyć teraz tam lecieć, w sensie brać zapasową militrę i tak dalej, wszystko na live. Ie. Więc po prostu wtedy zakończyłem live'a i sobie potem to na spokojnie, poza odcinkiem zrobiłem. No i dokończyłem mob Grinder. No i w sumie to byłoby tyle. Yy, zrobiłem od razu sortownik. W sumie dzisiaj rano go zacząłem, skończyłem robić. I e, słuchajcie, wczoraj wieczorem zacząłem awczyć i zostawiłem komputer na 10 godzin. Moment, No prawie 11 godzin się awczyło. Komputer był włączony. I e, myślę, że wypadałoby sprawdzić, co w się sensie ja już wiem ile, ale chciałbym Wam pokazać, ile udało mi się w ten czas uzbierać Najpierw jednak wziąłbym nasze Ancient Debris. Ale te bloki są śliczne. Naprawdę. To są najpiękniejsze bloki w tej grze. A jest, ja sprawdzę tylko, czy się nagrywa. Tak, nagrywa się. Ponieważ też będzie taki plan, będę miał niedługo, ale to jeszcze sami zobaczycie. Powiem tylko taki mały spoiler, że niedługo coś na odcinku się zadzieje. Raczej na kanale. Moim. Właśnie związanego z nowymi blokami dodanymi w Minecraft 1.16 ale teraz już lećmy do naszego Mob Grindera. Yy, właśnie niedługo na kanale pojawią się poradniki. Myślę, że po tym odcinku, po dzisiejszym z Farmy Złota, zrobię w na najbliższych dniach poradnik do Farmy Złota, do Mob Grindera i do Farmy Bazaltu. Ok, to jest tędy. I tutaj. Powinien się zaraz pojawić nasz Mob Grinder. W ogóle budowałem go na Optifine, więc. Uuu, trochę brzydko. Na Optifine bardzo ładnie to szkło wygląda. A tutaj to tak trochę brzydko, no ale trudno. Yy, w ogóle czemu dałem tu ogniska? Bo czasami się zdarzyło, że Mob pojawiał się w zbrojce. Jest to możliwe. Eee yy. Rzuciłem moje dwa szkła. No niech to. Czasem mob się pojawia w zbroi, jest to możliwe. No i przeżywał ten upadek z wysokości, a ja nawet jeżeli przeżył to ogniska pomogły mu zakończyć historię. No. Tutaj jest bardzo prosty sortownik. Sortuje mi gunpowder. Tak, gunpowder. Nie umiem tego wymówić. Strzały, kości. Nie, nici, kości, zgniłe mięso, no i tutaj są wszystkie śmieci. To, to, to jest niestratowane. Czyli, no nie wiem, czasem się pojawiają wiedźmy czy inne moby, które dużo itemów dają, no i po prostu z nich i itemy, itemy lecą tu. No. Przez 10 godzin naowczyło się masakrycznie dużo. Tyle. Dał Pandera. W ogóle, który mamy dzień? 283. No nieźle. Działa to w ten sposób, że stąd, jak, ta, jak te skrzynie się zapełnią i tam idą na lewą skrzynię. Tak to działa. Czyli tutaj się zapełnią, idą na tą. Tutaj są nici. Jak się zapełnią, pójdą tu. Tutaj jeszcze nic nie powinno być. Dokładnie, pustki. Tutaj w ten sam sposób to działa. Tutaj tak samo z gniłym mięsem. No i te niesortowalne itemy to długo jeszcze na pewno się nie zapełnią. No i co? To w sumie tyle, co chciałam wam pokazać z mobgrindera. Jeszcze zrobiłem pomieszczonko do awka, do awczenia i pokażę wam na jakiej zasadzie to działa, bo pewnie ktoś się będzie zastanawiał. I mechanizm zrobiłem też. Mechanizm jest bardzo prosty. Tutaj włożyłem 11 dirta i kiedy one przejdą, Sygnał jest wysyłany stąd, a tutaj zabiera. Kiedy przejdą w drugą stronę, tutaj sygnał gaśnie, w sensie tutaj sygnał się świeci, tam gaśnie, i tak na zmianę. Dzięki temu co jakiś czas tu się zapala. Wtedy do tego dispensera idzie sygnał. Obserwator wykrywa, że on się odpalił, i co jakiś czas spuszcza wodę. Po chwili ta woda jest zbierana, wtedy MOBY się tutaj spawnują. Nie wiem, daje tutaj kilka sekund, i kiedy się zespałnują, woda ich spycha do krawędzi. One spadają tutaj, a stąd tutaj. I nawet jeżeli przeżyją, no to ogniska je wykończą. Jak awczyć, pewnie zapytacie. Wymierzona jest idealna odległość, która daje, no prawie że aż 100% wydajności. Wystarczy tu wlecieć. Sekundkę. Zapomniałem szkło wziąć, ale ogólnie wlatuję tutaj... O, mniej więcej... No nie! Co się dzieje? Na Optifanie było łatwiej wlecieć. Dobra. Dobra. Wymierzmy sobie. W ten sposób. Tutaj się zabuduje szkłem. I zostawiam kompa włączonego w ten sposób. I tutaj się awczy. Jak chcecie, mogę teraz poawczyć, nie wiem, dosłownie dwie minuty. Nawet nie. 15 sekund po poawczej zobaczymy, ile mobów wejdzie w ten czas. Żebyście zobaczyli, jak to wydajne. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, już mi się nie chce więcej. Uwaga, czy w ogóle coś się zrespiło. No oczywiście, że tak. I to ile? Jak widzimy, zaraz będzie mały deszczyk. Jak widzicie. Ja tam 10 sekund byłem już 4, 5. 6 mobów w tym jeden creeper się zrespiło. Jak widzicie, jest to bardzo, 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 bardzo. Wydajne. Także. To w sumie byłoby na tyle. Z tego. I teraz przejdźmy do. Właściwej tematyki odcinka. Także nie będę Was teraz zamęczał zbędnymi szczegółami, które są bardzo ciekawe, na pewno. Na pewno Was zaciekawią. Czyli e, pro-gamer wraca do bazy, czyli najciekawsza czynność na świecie. Nie będę Was tym zamęczał i po prostu. Chociaż wiecie co? Sobie polecę już do bazy. Ale jeszcze chciałbym jeden temat z Wami poruszyć, skoro jest gadane jeszcze chwila przeze mnie mianowicie tego mob grindera na razie respią się w nim wszystkie moby czyli yy, wiedźmy, szkielety yy, zombiaki, creepery yy, i pająki ale mógłbym wyłożyć go u góry trapdorami, wtedy respiłyby się tylko creepery yy, i pająki i chyba to zrobię, bo ja tak naprawdę potrzebuję gałąd pounder i nici głównie a kości, strzał nie potrzebuję także Myślę, że tak zrobię. W ogóle, tylko tyle mi zostało szkła. Kto wie na live, kto był na live, ten wie, ile go miałem. Dobra, a teraz bez zbędnego przedłużania, zobaczymy się za chwilę. Ok, już jestem. Chciałbym Wam pokazać, jak to będzie wyglądało. W ogóle wejście tam. Zacz zacznięcie, jakby rozpoczęcie tej budowy która na pewno wszystkich interesuje. Co? Hej, złapałem? Ha, bo to z nad Bydroka. Najpierw wchodzimy tu. I mamy tutaj takie miejsce, że jak zobaczę sobie na target block, tutaj mamy pod F3, patrzę, że jest 127 kratka. I jeżeli jest 127, to ja już wiem, że nad górą jest próżnia Bydrokowa. Tylko, że nad Bydrokiem. I właśnie tam będziemy budowali farmę. Więc potrzebuję jedną perełkę. Delikatnego potrzebuję. I uwaga. Jednocześnie muszę podskoczyć i podrzucić na drabince. Uwaga. 3, 2, 1. I jestem nad bydrokiem. Aby powrócić, wystarczy wejść do portalu. Tutaj mam moją farmę bazaltu, którą już Wam pokazywałem na live. Jest bardzo wydajna. I zresztą z tego bazaldu będziemy budowali naszą farmę złota po części. Zobaczcie, z hejstem 2 jak szybciutko to leci. sobie tylko tutaj biegam, bazald mi się sam ciągle uzupełnia. Bardzo fajna jest ta farma. W ogóle nagrywa się? Tak. I teraz zacznijmy jakby coś robić. Nie, że Gamer, ty tylko gadasz i gadasz i gadasz i w ogóle nie przechodzisz do rzeczy. Ok, więc biorę się do roboty. Najpierw muszę wziąć jakiś blok, jakikolwiek, na przykład nederak, i zbudować się prawie aż na granicę. Chodzi nam konkretnie o kratkę 245. Na tej kratce muszę być, bo tam jest najlepsze miejsce na platformę. Także buduję się i zobaczymy się, jak już będę. Okej, okay. już się zbliżamy. Okej, okay, jestem. Teraz muszę zlecieć tam na dół. W ten sposób, a tu się w ogóle już jakieś spawnują pigmeny. Siema. No musiałeś mnie uderzyć. Strefka. Dobra. Kiedy już mamy to zbudowane... W sumie to nie przemyślałem, bo ja teraz tam nie wyląduję, co nie? A, mogłem wziąć ze sobą te boxy. Musimy tam polecieć, ale najpierw zapomniałem o ważnej rzeczy, której nie wzięłem w moich boxach. Zapomniałem zebrać jaja żółwia, a miałem już w bazie. Także... Widzimy się, jak ja je już zbiorę. Wrócę do bazy i zaraz Zaraz widzimy się z powrotem. Dla mnie to będzie chwila, a dla Was ułamek sekundy. Ok, już jestem z powrotem. W ogóle Was przepraszam, teraz się zorientowałem, że nagrywałem to na scenie do live'a, więc przepraszam za to najmocniej. Trzeba wylądować, wylądować. na naderaku nie wziąłem. Jest. i teraz niestety muszę się znowu podbudować. A tam tylko trochę bloków. To żaden problem i tak na końcu będziemy to niszczyli przecież. Także nawet nie będę tego wycinał, bo już za chwilę przecież będę. Więc tak o. Udało mi się zebrać 5 żółwich jaj i wziąłem... Potrzebują sobie co prawda 4, ale ja wziąłem 5, bo wiecie, pewności nigdy za wiele. Także... zajmijmy się robotą. Tutaj jest środek, więc ja sobie go zaznaczę w ten sposób. I zrobię sobie taką małą platformę, żeby było mi łatwiej lądować. O, w ten sposób. W ten sposób. Nie! Pracaj do mnie. O, tako. I tu jeszcze jedno, chyba, co nie? Coś takiego. I platforma taka, mała oczywiście, jest gotowa. Teraz muszę sobie na niej wyznaczyć środek. Więc raz, dwa, trzy, raz, dwa, i to powinien być środek. Czy to jest środek? Nie jestem tego przekonany. Zrobię coś takiego, żeby zobaczyć, gdzie jest środek. było. Czyli tutaj mamy środek. Przepraszam was, że mm, tak robię, ale po prostu nie chciałbym tego zbudować źle, bo potem przekładanie tego, uwierzcie, to byłaby masakra. A kiedy już się tam moby zres zres jakby zespawnują, to w ogóle będzie to jazda niezła, więc lepiej się upewnić i potem mieć święty spokój. Można Mogę tak to powiedzieć. Czyli tutaj jest środek, więc sobie go tak zaznaczmy. Dokładnie w ten sposób. Czy jest po dwie w każdą stronę? Jest po dwie w każdą stronę. Ok. Eee, teraz możemy sobie tu położyć nasze shelter Boxy. I będziemy z nich bardzo korzystali teraz. Eee, I wezmę sobie tutaj jeszcze Ender Chesta. Ender Chesta. I wezmę moją miotaną miksturkę. Tutaj sobie gdzieś połóżmy je. Ender Chesta możemy zebrać. Nie! O matko. Teraz, żeby tu wylądować, postaram się. Nie. <noise> no nie, nie lubię tego. Najgorzej. Więc ja tu w ogóle nie podlecę. Chyba, że jakoś tu bym wycyrklował. I! No super. Pobijam się, ale i tak tam nie wlecę. Chyba, że. Tak! Jeszcze raz tak. Ok, tym razem bez takich akcji. Yy, bierzemy sobie jedzonko, które bardzo mi się przyda. Yy, bierzemy sobie jadło. Bierzemy sobie tak. W ten sposób jadło sobie odkładamy. I teraz muszę zrobić tako od tego miejsca. Muszę wyliczyć blokami magmy. A, jeszcze chwila. Jeszcze weźmy sobie potki tak z 3. Muszę zrobić coś takiego. Rzucić pod siebie miksurkę odporności na ogień. Wziąć trochę magmy. I teraz liczymy od tego momentu tak, o, W każdą stronę po 20.

Tyle, że będę to robił jakby w ten sposób, że tutaj będę musiał dorabiać od środka. Teraz będę sprawdzał, czy to jest dobrze zrobione. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Uuu! Uh, jak to źle? Kilka, chwilka, chwilka, chwilka. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, 12, dwanaście 13, czternaście czternaście 16. Co? Mogu? Jak ja się pomyliłem? Tu musiałbym się pomylić. Wiecie co? Ja ogarnę tą platformę. I zobaczymy się, jak już ją całą skończę budować. Także widzimy się dla Was za chwileczkę dosłowną. No, dla mnie za kilka godzin, więc wiecie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na zachęcenie. <laughs> Także co? Widzimy się za chwilę.